Ile osób z Was w ciągu ostatniego roku spędziła przynajmniej jeden dzień kompletnie bez internetu? Podnieście ręce. Jest dość sporo rąk. No to może w ciągu ostatnich 6 miesięcy to samo pytanie, kompletnie bez internetu. Już jest mniej, a w ciągu ostatniego miesiąca? Albo tygodnia? No, jak widać i tym raczej nikogo nie zdziwię, że internet jest teraz stałą częścią naszego życia. Oczywiście czeka w nim bardzo dużo niebezpieczeństw, wręcz na każdym kroku i trzeba na to uważać. Ale mimo tego daje wiele bardzo dobrych możliwości, z których możemy korzystać i dzięki którym cały świat idzie do przodu. I dzisiaj na własnym przykładzie chciałabym opowiedzieć, co mi dał ten internet w mojej działalności społecznej jako nastolatce. A jednak cofnę, bo trochę za szybko kliknęłam. Nazywam się Kira Sukhoboichenko i opowiem wam dzisiaj pewną historię. Moją historię, która zaczyna się właśnie od internetu. Miałam wtedy bowiem 10 lat i byłam w 5. klasie podstawówki. Zaproponowano mi, bym wzięła udział w takim konkursie dziecięcych startupów, którego ideą było zgłaszanie pomysłów ulepszających codzienne życie lub nawet zmieniających świat. Wymyśliłam latający plecak, jadąc metrem do mojej koleżanki, która miała mi pomóc nagrać nagranie. W taki sposób, że miałam na sobie ten ciężki plecaczek po szkole i zobaczyłam dziewczynkę z takim ładnym, kolorowym balonikiem. Nie pamiętam, jaki dokładnie miał kształt, ale było to coś w stylu świnki Peppy, SpongeBoba, myszki Miki. W każdym razie takie, jakie rozdają na Starym Mieście i w środku których jest hel. Pomyślałam, że co by było, gdyby do takiego szkolnego plecaczka włożyć pudełko z helem, no lub wiadomo z innym podobnym gazem, bo z helem byłoby bardzo trudno. Teraz wiem, że to by raczej nie było możliwe, ale w końcu to był konkurs pomysłów. I wygrałam w tym konkursie nagrodę internautów, a biletem był taki rodzinny bilet do Centrum Nauki Kopernik. Dawał on mi taką możliwość, że mogę odwiedzać to muzeum codziennie, a ze mną jeszcze do 3 mniej więcej osób. No i wiadomo, na początku wybrałam się tam ze znajomymi, później z moimi rodzicami, aż nagle zaczęli dołączać znajomi znajomych i ta grupka zaczęła się rozrastać. A ja zawsze, mimo tego, że kochałam dostawać prezenty, to zawsze uwielbiałam je dawać. Więc to było strasznie satysfakcjonujące, kiedy mogłam komuś dać ten bilet, a w zamian dostać albo uśmiech, albo jakiś inny malutki prezent. I co było naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. W taki oto sposób zaczęłam oprowadzać ludzi po Centrum Nauki Kopernik i tutaj jest dowód, ale ten dowód można znaleźć również w pewnym innym miejscu.
Wtedy miałam 10-11 już lat i rodzice nie pozwalali mi zakładać żadnych mediów społecznościowych, zgodnie też z prawem, no bo wiadomo, w wieku 11 lat raczej nie możemy sobie legalnie założyć Facebooka, Instagrama czy jakąś inną sieć społecznościową. W taki oto sposób, słysząc wiele historii o tym, że jest coś takiego jak Facebook, że można tam stworzyć jakąś grupę i tak dalej, zaproponowałam moim rodzicom, aby właśnie coś takiego zrobili. Co prawda nie wiedziałam, jaką możliwość daje ta grupa na Facebooku, ale cieszył mnie sam fakt, że będę mogła być bliżej tych mediów społecznościowych, a moi rodzice będą mogli sprawniej, no bo wtedy bardzo mi z tym pomagali, ogarniać te wszystkie osoby, które później będę oprowadzać. No i w taki oto sposób powstała taka grupa, która dzisiaj nosi nazwę Międzynarodowy Ruch Latających Plecaczków i nadal tak zostało. I te zdjęcie, które widzieliście na poprzednim slajdzie, można zobaczyć również tutaj, wchodząc w zdjęcia. Te najbardziej zdeterminowanych można sobie przesunąć w dół i to zobaczyć. No i dzięki właśnie tym osobom oprowadziłam łącznie ponad 150 osób, które mnie wspierały, zaczęłam organizować dalej konkursy, właśnie w tej grupce. A to dlatego, że w ogóle dorośli mnie wspierają, odkąd pamiętam i za co jestem strasznie wdzięczna. Pamiętam, że wtedy te właśnie osoby, chociaż oprowadzając ich, nie spodziewałam się niczego w zamian, zaczęli proponować mi jakieś swoje usługi. Niektórzy mieli kwiaciarnie, ale to nie były zwykłe kwiaciarnie, tylko zamiast kwiatów były tam bukiety z owoców, czyli na przykład truskawka w czekoladzie, melon, arbuz i w taki oto sposób wyszła wam stokrotka, którą można było zjeść. Był również pan, który pamiętam, że dał takie bilety na masaże i w taki oto sposób dzięki internetowi zaczęłam dawać te możliwości, przekazywać je innym, z czego informacja zaczęła się ogólnie rozprzestrzeniać i nasza grupa zaczęła się powiększać. No i zaczęliśmy na konkursach, a skończyliśmy na konferencjach. I to, co wam mówię teraz, wydaje się tak strasznie może łatwe, jak taka zwykła historia, ale chciałabym wam dzisiaj opowiedzieć o tym, czego się nauczyłam podczas 6 lat działalności społecznej w świecie 3 pokoleń, ale również w jaki sposób mi pomógł internet i dorośli. Więc moja działalność zaczęła się od ogromnej ilości spotkań. I na wielu z tych spotkań słyszałam słowo nie. Ale zawsze byłam tego zdania, że jeśli robimy to, co kochamy, to nie możemy się tak łatwo zniechęcać. I nawet jeśli na naszej drodze stają jakieś wyzwania, to przecież to właśnie te wyzwania sprawiają, że jesteśmy bogatsi o nowe doświadczenie. I to właśnie tym wyzwaniom możemy się nauczyć nowych rzeczy i iść dalej. 50% spotkań, a może nawet więcej, kompletnie nie poszło po mojej myśli. Z większości wyciągnęłam nawet więcej, niż się niż się spodziewałam, a niektóre były dla mnie po prostu dobrą lekcją. Pamiętam, że na jednym spotkaniu, na takiej konferencji, spotkałam pewną kobietę, która obiecała mi wiele, lecz na obietnicach się skończyło. Ale dała mi o wiele więcej, bo dała mi bodziec do założenia profilu na LinkedIn, gdzie teraz mam 16 tysięcy niesamowitych osób w swojej sieci kontaktów, dzięki którym mogę się rozwijać i iść dalej. No ale okej, mam tego LinkedIna, to jest po prostu kolejna sieć społecznościowa. Co on mi w ogóle daje i jaką ma moc? Pokażę Wam na własnym przykładzie, jak dzięki temu, że wtedy było to spotkanie i założyłam profil na LinkedIn, który teoretycznie jest dla dorosłych, ale od niedawna jest tam coraz więcej cudownych osób działających społecznie, również nastolatków. Jak na własnym przykładzie, w jaki sposób zorganizowałam konferencję. 6 miesięcy temu od dzisiaj napisałam takiego posta, gdzie poprosiłam moją sieć kontaktów o pomoc. Napisałam, chcę zorganizować konferencję 15 października. Myślałam nad Warsaw Spire, ponieważ cel, żeby zorganizować tam konferencję, postawiłam sobie jeszcze w dalekim 2018 roku. Czy ktoś z mojej sieci kontaktów wie, jak mogę dotrzeć do tego miejsca? No i dużo osób mówiło, że to niemożliwe i że tak po prostu nie da się tam dotrzeć. Warsaw Spire to jest taki wieżowiec w centrum i pamiętam, że nawet kiedy byłam trochę młodsza, jeździłam po tym centrum i naprawdę zawsze na niego tak patrzyłam i marzyłam, żeby zorganizować tam jakieś wydarzenie. No i właśnie dużo osób mówiło, że tak po prostu, wiadomo, w miły sposób, że tak po prostu nie da się tam zorganizować konferencję. I mieli całkowitą rację, bo tak po prostu się nie da. Ale pamiętajmy o mocy internetu i ludzi, w tym przypadku dorosłych. Kilka dni tuż po tamtej mojej, no, mogłoby się wydawać zwykłej publikacji, odezwała się do mnie pewna pani, która powiedziała, że Kiro, Kiro, gdybyś chciała, to możemy ci pomóc zorganizować tam konferencję. I w taki oto sposób już za kilka miesięcy spotkaliśmy się w tym cudownym miejscu i mówię wam o tym, bo tak na dobrą sprawę wszystkie nawet jakieś partnerstwa, sponsorstwa, czy nawet uczestników miałam również z tego LinkedIna i to było w tym wszystkim najbardziej niesamowite. Ale ma on także inną moc, bo na przykład każdy może tam wejść i budować swoją markę osobistą również, nieważne ile macie lat. Chociażby idealnym dowodem jest na to, że dzięki temu, że założyłam tego LinkedIna, już dwukrotnie znalazłam się na liście 25 mistrzyń LinkedIn według Forbes Women, albo organizowałam i może nawet ktoś, nawet widziałam jedną panią nauczycielkę, która była na tamtym spotkaniu w Microsoftie, kiedy opowiadałam o LinkedInie 100 ultra innowacyjnym nauczycielom. I to było naprawdę niesamowite doświadczenie.
Drążąc temat konferencji i wsparcia dorosłych, chciałabym Wam opowiedzieć też pewną historię o Ministerstwie Edukacji Narodowej. Na jednej z moich konferencji zażyczyłam to tak łatwo powiedziane, bardzo, bardzo chciałam mieć właśnie ten patronat od Ministerstwa Edukacji Narodowej, bo zawsze bardzo mocno się na tym skupiałam, żeby mieć te partnerstwa, sponsorstwa, patronaty i tak dalej. No i dzwoniłam i pisałam do Ministerstwa Edukacji Narodowej, no ale wiadomo jak to jest, nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli, no i dodatkowo bardzo trudno czasami zwykłymi telefonami czy mailami gdzieś dotrzeć. W taki oto sposób rodzice zawsze mnie uczyli żyć taką pewną zasadą, jak się wyrzucą drzwiami, to wejdź oknem. No i pomyślałam, że okej, niedługo będzie Noc Muzeów. Swoją drogą o Nocy Muzeów również się dowiedzieliśmy wraz z rodzicami z internetu i tej Nocy Muzeów bardzo, bardzo wiele też zawdzięczamy. Bo kiedyś, kiedy się przeprowadzaliśmy, i o tym też troszkę opowiem, bardzo nam pomogła się tutaj zaadoptować. Była wtedy organizowana wycieczka do Ministerstwa Edukacji Narodowej. No i miałam taki genialny plan, że wejdę z tą wycieczką, wyjdziemy gdzieś tam na górę czy coś takiego, złapię ministra, podejdę do niego, powiem, że chcę patronat na konferencję, on się zgodzi, no i tyle. Prawda? <laughs> No ale jak się okazało, to jednak nie było takie łatwe. I kiedy wyszliśmy z tą wycieczką, to pierwszy problem był taki, że ministra po prostu nie było. No i wyszłam z tą wycieczką, tak sobie stałam, stanęłam z rodzicami i się zaczęliśmy zastanawiać, no, co możemy zrobić. I trochę tak właśnie motywując się tą właśnie zasadą, jak cię wyrzucą drzwiami, to wejdź oknem, podeszłam do ochroniarza, który podszedł później do jakiejś pani, która gdzieś jeszcze poszła, wróciła, wróciła do ochroniarza i ochroniarz mi powiedział, że zaraz mnie zaprowadzi ktoś do wiceministra. No jak myślicie, czy udało się zorganizować tą konferencję z tym patronatem? Tak, <laughs> udało się. A to tylko właśnie trzy przykłady, jak dzięki wsparciu dorosłych, jak dzięki w ogóle internetowi zorganizowałam tę konferencję, bo ogólnie naprawdę było ich o wiele więcej. I tutaj też widziałam, że partnerami jest na przykład Google czy Meta, gdzie również organizowałam konferencję, ale o czym konkretnym chciałabym wam opowiedzieć, że albo nie, wiecie co, bo gdybym miała opowiadać o wszystkim, to pewnie byśmy tutaj zostali do końca zamknięcia tego teatru, a może nawet dłużej. Ale na pewno jaką moc mi dawał internet przez te wszystkie lata, na przykład taką, że w 2018 roku organizowałam 8-godzinną transmisję online, podczas której mogły dołączyć osoby z całego świata. I to dla mnie też jest bardzo niesamowite, że patrzcie, my jesteśmy tutaj, mogę was zobaczyć, porozmawiać, podać rękę, ale także tam stoją kamery, dzięki którym osoby mogą oglądać to wydarzenie z każdej części świata, gdzie jest internet. I to jest naprawdę bardzo, bardzo niesamowite. Jednak wracając do historii o ministrze, był to patronat nie na zwykłą konferencję, bo był to patronat na konferencję z okazji pewnego święta, które organizuję. I jest to Międzynarodowy Dzień Plecaka.
Bo w tamtym 2018 roku, kiedy organizowałam te wszystkie wydarzenia, oczywiście nie sama, tylko przy ogromnym wsparciu, wydawało mi się mimo wszystko, że czymś wyjątkowym się nie wyróżniam. Co dzisiaj uważam za kompletną głupotę, bo chociażby tamten młody wiek, no ale wiadomo, zawsze przypominam, że to dzięki wsparciu robiło się naprawdę wyjątkowe rzeczy. No ale wymyśliłam wtedy Międzynarodowy Dzień Plecaka, żeby czymś się wyróżniać. No i tego dnia proponuję szkołom, i ten dzień obchodzimy 15 października, aby dawały możliwość i przestrzeń swoim uczniom do tego, do dzielenia się swoimi pomysłami, historiami, marzeniami, pasjami. Szkoły też zawsze otrzymują taki wyjątkowy certyfikat szkoła pokazująca potencjał swoich uczniów. No i co tego dnia tak na dobrą sprawę się dzieje? To są zarówno debaty, konferencje, rozwijanie kompetencji miękkich i przeróżne inicjatywy dla uczniów. I najfajniejsze jest to, że ale również konkursy. No i tutaj przechodzimy powoli do konkursu, bo właśnie to wszystko się zaczynało od kilku szkół na Ukrainie i w Polsce, w Ukrainie i w Polsce. Ale tak na dobrą sprawę dzięki temu, że miałam możliwość rozprzestrzeniania informacji na całym świecie, gdzie osoby udostępniali na różnych mediach społecznościowych, że jest taki dzień i tak dalej, to tylko dzięki temu ten dzień teraz obchodzimy w wielu szkołach w Polsce i w Ukrainie, ale również w innych państwach, bo chociażby w Kenii. No i również organizujemy co rok zawsze taki konkurs, co dodaje mi skrzydeł moja pasja z Bikiem, gdzie każda szkoła może oddzielnie wziąć udział, po prostu pokazując pomysły swoich uczniów i wtedy my wysyłamy nagrody do szkół. Co najciekawsze i co cenię najbardziej tutaj również ten wątek internetu, że normalnie to by się nie udało, ale dzięki internetowi szkoły już nie muszą, wiecie, wysyłać do nas pocztą te wszystkie prace i tak dalej, bo mogą po prostu wysłać skan. Ale tak samo my. Nie musimy już stać w tych godzinnych kolejkach na poczcie i myślę, że dla każdy był w takiej sytuacji, kiedy ktoś się tam przed nami kłóci i zamiast 10 minut czekamy godzinę w kolejce. Bo można zarejestrować to online, przyjść po prostu i włożyć do paczkomatu. I to jest naprawdę niesamowite. No i w taki oto sposób organizowałam sobie konkursy, konferencje, pisałam jakieś posty, miałam sukcesy, miałam też porażki, ale no wiadomo, nigdy nic nie może iść tak o po prostu po naszej myśli. No i wybuchła wojna. I czemu nawiązuję do tego? Ja w Polsce mieszkam nie od zawsze, a od 2014 roku, kiedy przeprowadzaliśmy się z rodzicami z Krymu do Polski. Wiem, że dzisiaj jest z nami bardzo dużo nauczycieli, więc chciałabym opowiedzieć pewną historię. Podczas tej przeprowadzki osobą, która najbardziej mi pomogła, była moja nauczycielka. I to jest nauczycielka, która tutaj stoi w takiej czerwonej koszulce obok mnie na zdjęciu na górze.
Ta kobieta, ona pokazała mi, że szkoła może być rzeczywiście moim drugim domem, że nie muszę się bać języka polskiego, nie muszę się bać uczniów i w ogóle przeprowadzka nie musi być taka okropna, bo ona mi pokazała, czym jest tak naprawdę, wiecie, takie ciepło i że szkoła naprawdę może być tym drugim domem. I dzięki temu na przykład, kiedy się przeprowadziliśmy, to jest taki jeden z wielu przykładów. Nigdy mnie nie zmuszała do pisania jakichś sprawdzianów, kartkówek czy dyktandów. Mówiła, że jeśli chcesz, to możesz napisać, ale nie będę cię oceniać, będę cię oceniać indywidualnie. A na swoich okienkach, chociaż kiedyś myślałam, że na okienkach się odpoczywa, ale teraz po wielu rozmowach z nauczycielami wiem, że wcale tak nie jest i że okienka również są strasznie męczące w szkołach. Jednak moja nauczycielka wtedy, pani Mariola, wtedy przychodziła ze mną do takiego małego pokoiku i pamiętam, że uczyła się ze mną właśnie tego polskiego i tak dalej, a nawet zachęcała do tego innych nauczycieli i tak na dobrą sprawę mogę jej nawet zawdzięczyć to, że stoję tutaj, więc myślę, że możemy dla niej zrobić ogromne oklaski. No i właśnie do czego dążę. Wybuchła w pewnym momencie już kolejna wojna w Ukrainie i wiadomo, pierwszego dnia po dostaniu tyle przerażających wiadomości od moich bliskich, nie wiedziałam do końca, co mam robić. Ale przypomniałam sobie właśnie o mocy internetu i LinkedIna, który jest w tym internecie. No i napisałam tam kolejnego posta. Po prostu tak z kilkoma zdaniami, że chcę realizować jakieś inicjatywy integracyjno-adaptacyjne i szukam pomieszczenia na miesiąc lub na dłużej. I odezwało się, albo może sprawdźmy, jak myślicie, kto myśli, że odezwało się ponad 50 osób? Dobrze, no o, są nawet pojedyncze ręce. Kto myśli, że odezwało się ponad 20 osób chętnych? Kto myśli, że odezwało się ponad 15? A kto myśli, że odezwało się ponad 5 osób, które mogłyby pomóc? No to tutaj was troszkę zdziwię, bo odezwało się około 15 osób, które oferowały swoje pomieszczenia kompletnie bezpłatne. Czasami większe, czasami kilka pięter, czasami to był jeden mniejszy pokoik. Jednak wtedy, byśmy mogli na początek rozwinąć nasze skrzydła, dogadaliśmy się z pewną organizacją 24/7 Communication, gdzie na początku mogliśmy zacząć jakieś, wiecie, działania integracyjne i tak dalej. Ale w końcu nasza grupa wolontariuszy zaczęła się rozrastać. Nasza grupa i dorosłych, i nastolatków i tak dalej. No i potrzebowaliśmy już, wiecie, większego miejsca, gdzie możemy realizować te wszystkie integracyjno-adaptacyjne działania. I odezwała się wtedy do nas Fundacja Orange, która dzisiaj jest również organizatorem.
I Fundacji Orange zawdzięczamy bardzo, bardzo dużo, bo oprócz tego, że współpracujemy do dzisiaj i wysyłamy zbiórki charytatywne, to udostępniła nam aż pomieszczenie na aż 420 metrów kwadratowych, które właśnie ma te kilka pięter, dokładnie to dwa, kompletnie bezpłatnie na 2 lata, z czego rok już minął. I w tej chwili organizujemy tam przeróżne konkursy, inicjatywy, warsztaty dla nastolatków z Ukrainy, ale również dla nastolatków z Polski, jakieś ciepłe obiadki, bardzo dużo zbiórek charytatywnych i tak dalej. Więc oczywiście teraz również Was zachęcam do udziału w różnych. Więc to jest naprawdę niesamowite, jak dzięki mocy internetu i tego, jeśli chcemy robić też coś dobrego dla innych, może wyjść coś no tak niesamowitego, bo to jest wręcz abstrakcyjne, że właśnie do czego dążę, że to jest wręcz abstrakcyjne dostanie tak wielkiego pomieszczenia na 2 lata kompletnie bezpłatnie, ale właśnie taką ma moc internet i działanie w nim. Na koniec przygotowałam też taką krótką listę rzeczy na własnym przykładzie podczas organizacji konferencji czy konkursów, w czym mi pomógł internet. Chociażby w organizacji konferencji było to robienie niektórych grafik, albo na przykład transmisja online, czyli mogliśmy, tak jak dzisiaj, występować z jednego miejsca, coś opowiadać, a oglądać to mogły osoby na całym świecie, które po prostu mają dostęp do tego internetu. Także nie musiałam wysyłać, nie wiem, gołębiem listy czy pocztą, tylko mogłam korespondować bardzo szybko i wygodnie mailami ze wszystkimi partnerami, sponsorami i wszystkimi innymi osobami. Ale również podpisywanie dokumentów. Przed konferencjami jest bardzo dużo podpisywania różnych formalności i tak dalej. Już nie musieliśmy się spotykać w konkretnych miejscach i też marnować czas na dojazd czy pieniądze na taksówkę, bo mogliśmy po prostu za pomocą niektórych aplikacji internetowo podpisywać niektóre formalności, a na przykład konkurs, jak już wspominałam. Szkoły już nie musiały do nas wysyłać te prace pocztą i tak dalej, tylko równie dobrze, o, widzę, że chyba kończy mi się czas, ale ja mam jeszcze troszkę. No i właśnie zgody oraz pracę uczniów można było wysyłać jako skan po prostu przez maile. Sprawozdanie również pisaliśmy mailowo, a wysyłanie paczek, jak już wspominałam, nie trzeba było czekać w godzinnych kolejkach, tylko mogliśmy na początku po prostu uzupełnić i dostać jakiś dokumencik, przykleić go na paczkę i wysłać paczkomatem. No ale także bardzo cenię internet za to, że mogę nawiązywać tu nowe znajomości. Bardzo cenię też za to, że mogę promować swoją działalność. Przyjemnie się teraz słucha, prawda? Taka muzyczka przyjemna. No ale dobrze, no, mogę teraz promować swoją działalność i budować markę osobistą, niezależnie od tego, ile mam lat, i to samo mogą robić również inne osoby, a także mogę się uczyć, bo teraz jestem w szkole w chmurze i tak na dobrą sprawę moja szkoła jest cała online. Także mogę, wiadomo, robić zakupy online, oszczędzać czas i tak dalej, ale za co cenię internet, wydaje mi się chyba najbardziej, za to, że mogę dbać o moje przyjaźnie na odległość. I to jest po prostu niesamowite, że mimo ogromnej odległości mogę Mogę zawsze się dzwonić z moimi przyjaciółmi, porozmawiać, poprosić o jakąś dobrą radę. Więc podsumowując, wiele mówi się o tym, że internet jest niebezpieczny i niebezpieczeństwo czeka na nas na każdym kroku. I całkowicie się z tym zgadzam. Ale internet ma również wiele dobrych możliwości. Pomaga nam stale się rozwijać i dzięki niemu idziemy do przodu. Więc dbajmy o to bezpieczeństwo w internecie, zarówno swoje, jak i innych. Dziękuję bardzo.